Czy wiesz, że w centrum Aten stoi mały kościółek w całości zbudowany z ponownie użytych bloków marmuru? Na ich powierzchni widać rzeźbione elementy pochodzące z czasów antycznych i bizantyjskich. Wiele z nich nawiązuje do wierzeń starożytnych Greków. Nie wiemy dokładnie, kiedy powstał kościół. Badacze datują go pomiędzy IX a nawet XV wiekiem naszej ery. Co ciekawego można zobaczyć na jego zewnętrznych ścianach? Przedstawienia drzewa życia, sfinksów, kalendarza starogreckiego. Znajdziemy tam też fryzy eleuzyjskie związane z kultem Demeter, postaci satyra, edykułę Kybele, reliefy z Nike, krzyże greckie i wiele, wiele innych. Co ciekawe, wszystkie te elementy nie są przypadkowo ułożone. W wielu miejscach wyryte są dużo późniejsze przedstawienia chrześcijańskich krzyży, które miały prawdopodobnie oczyszczać budynek z mocy starożytnych symboli religijnych. Dlaczego zdecydowano się na budowę kościoła z recyklingowych materiałów? Prawdopodobnie chodziło o kwestie ekonomiczne. Do dziś jednak nie wiemy, dlaczego elementy ozdobne zostały ułożone z takim zamysłem i pieczołowitością, skoro budowniczowie mogli w prosty sposób uniknąć kontrowersji, instalując je w innym ułożeniu, które pozwalało na ukrycie niechrześcijańskich motywów. W swoim artykule Bente Kiilerich powołuje się na badacza Henry'ego Maquira, który twierdzi, że dzięki mocy dodanych później krzyży potencjalne złe siły niechrześcijańskich symboli przestały być szkodliwe, a dawni bogowie zaczęli ochraniać kościół przed nieszczęściami już pod nowym znakiem. A wy? Co myślicie w tym temacie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu.